Właśnie zabiłem kolejnego komara. No, jest to nieodłączna atrakcja pobytu na Mazurach. Powiedz, jak uchronić się przed komarami?
Jeżeli chodzi o zabezpieczenie takie personalne przed komarami, mamy dostępne różnego rodzaju preparaty w aptekach, czy to spreje na ciało, bądź opaski, które możemy założyć na rękę. I w ten sposób możemy się zabezpieczyć przed tutaj natrętnymi owadami, jakimi są komary. Dodatkowo też trzeba uważać i zwracać uwagę na ubiór, tak? Nie zakładamy jaskrawych ubrań. No i wiadomo, tak, no lato jest ciepłym czasem, ale dobrze po prostu zakładać jakieś dłuższe spodnie, tak, czy dłuższe bluzy, które będą po prostu chroniły nasze ciało przed kontaktem z komarami.
Problemem również są podczas wizyt w lasach mazurskich kleszcze. Jak uchronić się przed kleszczami?
Jeżeli chodzi o kleszcze, tutaj problem jest bardziej złożony. Też można pójść w kierunku właśnie odzieży, tak, czyli długa odzież, niejaskrawa, która nie będzie tutaj zwracała naszej uwagi. Jeżeli chodzi o takie repelenty na kleszcze, też dostępne są oczywiście w aptekach.
Jak widać, można się zabezpieczyć i przed komarami, i przed kleszczami, czyli bezpiecznie spędzić weekend czy urlop na Mazurach. Eligiusz Kamiński, Mikolajki24info.